Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mistrz1234, a to jest pierwszy odcinek z gry Cywilizacja 6. Na samym początku chciałem Wam bardzo cieplutko podziękować za to, że super przyjęliście brzydką szesnastkę. Odcinki z cywilizacji jak zwykle 15-20 minut, takie widełki mniej więcej. I wydaje mi się, że bez zbędnego gadania możemy zaczynać. Ja jeszcze nie wiem, na jakim przywódcą zagramy. Damy sobie losową, poziom trudności damy sobie króla. Tutaj wszystko damy sobie, żeby było mniej więcej tak samo. Rozmiar mapy damy zwykłą, standardowe zasady, wszystko standardowo. I zobaczymy, kogo nam wylosuje.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie bestie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach. Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd. Zachowanie równowagi między nauką a religią to trudna sztuka. Ty jednak jesteś jej mistrzem, Saladynie. Twoja żądza wiedzy jest szlachetna, twoi poddani zaś niezmiernie cię szanują. Nie musisz jednak rzucać się w odmęty nieznanego. Z czasem odpowiedzi na najtrudniejsze pytania życia trafią do Arabii.
Dobrze, a więc tak, wylosowało nam Imperium Arabskie. One tutaj mają Mameluków. To jest unikalna jednostka lądowa i Medresa, czyli unikalną budowlę. Ja jeszcze nie grałem na tyle w cywilizację szóstkę ani Arabią, żeby wiedzieć, co one dokładnie robią. Tak samo mamy prawość wiary, czyli budowlę kultu. Widzę, że tutaj będą lepsze, lepiej będzie je budować, bo dają nam więcej bonusów i są tańsze. I ostatni prorok, automatyczna premia w postaci ostatniego wielkiego proroka, gdy pojawi się przedostatni w przypadku nieposiadania wielkiego proroka, +1 do nauki za każde miasto wyznające religię Arabii, czyli dużo miast arabskich nam się przyda. Ja jeszcze nie wiem do końca, jak robić tą wiarę, żeby ona była dobrze rozwijana, bo ja dużo grałem w piątkę, w szóstce tutaj tego za dużo, w piątce nie było tego tak dużo, jak jest w szóstce. Także ja się tutaj będę razem z wami uczył, sprawdzę tylko, czy się wszystko świetnie dobrze nagrywa, jest świetnie. I myślę, że możemy rozpocząć już. Dobrze, gdzie my tutaj się zrespiliśmy? Ja bym sobie tylko jeszcze dał... O! Na pustyni niestety nic nam nie daje. Tutaj wydaje mi się lepszym byłoby tutaj pójść do lasu, ponieważ mamy więcej produkcji. Kamień i tak złapiemy.
Tak, wydaje mi się, że tutaj pójść będzie dobrze. Tam są jeszcze kraby, konie. I zaczniemy zwiedzać już naszymi tutaj wojownikami podstawowymi. Dobrze, założymy miasto. A, to usunie las, czyli tak zmniejszy nam to. No dobrze, trudno. Ale mamy kiar, w którym zbudujemy pomnik, wydaje mi się najlepszą opcją. A tutaj zwiedzajmy dalej. Wybierzmy pierwsze badania. Sprawdźmy tak, że mamy miedź, która potrzebuje górnictwa. Mamy kamień, który potrzebuje górnictwa. Żegluga, którą możemy już odkryć, ale to będzie za niedługo, i też żegluga. Wydaje mi się, że na początku możemy to górnictwo odkryć. Bo miedź zasób jednak dodatkowy, który nam coś niecoś może pomóc. Tutaj widzę, że można założyć kolejne miasto. Gdzieś w tych okolicach, ponieważ jest kamień, jest srebro, konie, też perły. A tutaj niestety na południu trafiła nam się pustynia, która zbyt dobrym terenem nie jest, bo tam tutaj nic za bardzo nie można robić. Tutaj mamy wioskę.
Jednostki przeznaczone do rekonesansu jak zwiadowcy są wyjątkowe, ponieważ mogą zdobywać doświadczenie poprzez eksplorację i odkrywanie nowych części
Ok, i teraz dostaliśmy zwiadowców. Co jest świetną informacją, ponieważ niby będziemy sobie po prostu zwiedzać, a tych wojowników zaprowadzimy do miasta. Tutaj znowu znaleźliśmy wino, miedź, znowu zasoby i luksusowe. Tutaj jest jadeit. Tutaj też będzie można jadeit. Nie wiem, po co jest tak za bardzo jadeit nam potrzebny, ale jak najbardziej może się przydać. Nasi wojownicy, jak tutaj już widać, są coraz bliżej naszego Kairu, a my dalej eksplorujemy zwiadowcami. Natrafiliśmy na wrogą jednostkę zwiadowców, to są barbarzyńcy, ale tutaj mamy znowu kolejną wioskę. Mieszkańcy wsi dzielą się sekretami swojej dobrze zorganizowanej społeczności. Udało się poczynić znaczący postęp w pracach nad ideą handel zagraniczny. O, no może być dość przydatne. Nie wiem, co oznacza w sumie ten konik na mapie. A, to jest po prostu, że tak urozmaicenie. Dobrze, tutaj też jest fajne, jeśli chodzi o żywność, miejsce. Ale tak w sumie nic poza tym, oprócz no tego wina, no i bydła, ale
Kiedy znajdziesz się w dołku, Przestań kłamać.
Za dużo nam to nie da. I odblokowaliśmy górnictwo, co jest też bardzo dobrą informacją. I wydaje mi się, że... Bo tutaj zbytnio bydła nie mamy. A więc możemy zbudować na przykład, wynaleźć garncarstwo. Wydaje mi się, że będzie dobre. A potem żeglugę. A naszymi zwiadowcami dalej z wiedzami jest jadeit i jest cud.
Pantanal to najbardziej złożona tropikalna równina aluwialna na tej planecie i prawdopodobnie najsłabiej poznany obszar świata.
Okej, mamy cud świata, przy którym można byłoby się osiedlić, bo on daje dużo kultury. Dobrze, nasi wojownicy dotarli do Kairu. Naszych zwiadowców można awansować, także szybszy ruch w lesie i lesie deszczowym, szybszy ruch na wzgórzach. Wydaje mi się, że w lesie i lesie deszczowym, dlatego, bo to jest dużo lasów. Wy po prostu fortyfikujcie się w naszym Kairze. Dobrze, sprawdźmy, jak duży jest ten 4 kratki. No wydaje mi się, że tutaj byłoby dobre miejsce, żeby założyć osadę w tych okolicach, ponieważ nie mamy hiszpańskich wojowników.
No somos Felipe, rey de España y Portugal. Empero, por encima de todo, somos fieles devotos de la única y verdadera religión.
Wydaje mi się, że możemy z nimi się wymienić tą informacją, gdzie oni mają stolicę, tutaj Madryt mają. Wydaje mi się, że teraz naszym celem będzie szybkie zrobienie osadników, którzy osiedlą się na jednym może z tych pól, ponieważ wydaje mi się, że to będzie dobre miejsce, choć troszkę daleko, to ten cud mnie przemawia mi, że będzie to dobry, dobry wybór. A tutaj znowu mamy zwiadowców barbarzyńskich, których spróbujemy dogonić, choć nie wiem, czy to będzie takie proste. I osadnicy dość długo niestety będą tworzenie, kosztują 320 zł, to niestety nie stać mnie na nich, ale zrobimy ich, żeby ich zrobić po prostu jak najszybciej. Tu mamy barbarzyńców,
Nasi sąsiedzi z miasta państwa wysłali do nas prośbę. Jeśli zrobimy na nich wrażenie, na pewno hojnie nas wynagrodzą.
czyli oni chcą <clears throat> pewnie O, zadanie. Wywołaj chwilę inspiracji dla idei mistycyzmu. Okej, a tutaj są niestety barbarzyńcy. A nie, to są Presław wojownicy.
Wprowadzenie w ramach ustroju nowych doktryn może przynieść wielkie korzyści.
A, okej.
Nasi ludzie czekają na twoje dekrety.
Nie wiedza, lecz auto.
Dokładnie. Czyli zmieniamy doktrynę do siły bojowej podczas walki z barbarzyńcami. Barbarzyńcy na początku to dość problem, jest dość problemem, także damy sobie tą dyscyplinę. Produkcja we wszystkich miastach wydaje mi się, że będzie teraz ważniejsza. Ważne do wiary i złota w stolicy. Wydaje mi się, że może że jednak to, żeby tą wiarę już robić. Tak mi się wydaje w sumie. Bo tak dość nie wiem, jak działa ta wiara, jak działa ta religia. O właśnie, pragmaton. To i już będziemy to sobie robić powoli. A teraz zbadamy może ten handel zagraniczny, ponieważ on mamy już go troszkę odkrytego. I zaatakujemy wojownikami tych zwiadowców, ponieważ jednak zwiadowcy nie mają zbyt dużej siły. Jak widać, udało nam się praktycznie wygrać. Tutaj może tymi zwiadowcami odkryjemy obszary wokół tego cudu świata, żeby po prostu wiedzieć, czym to się je, ta okolica. Wy się uzdrowcie, bo za 9 tur będziecie musieli wyeskortować tych osadników. Tutaj są ci Hiszpanie. Nasi niestety zwiadowcy by przegrywali tutaj. Także sfortyfikujemy się, jeśli po to barbarzyńcy właśnie, bo ci barbarzyńcy są bardzo podobni do Presławy. Ale widzę, że już hiszpańscy wojownicy ich atakują. Chyba nie, nie udało im się.
Jeszcze żaden człowiek nie został.
Dobrze, garncarstwo zostało odkryte, także teraz odkryjemy sobie żeglugę i będziemy mogli sobie wziąć kraby, potem perły. Perły dają wiarę, także perły będą dla nas istotne, ponieważ przypomnę, że o, wysłałem szkicujcie Huros, powitajcie mój serdecznie. Przyjmijmy ich, przyjmijmy, żeby mieć jakiegoś sojusznika, chociażby w postaci Hiszpanów. A nasi zwiadowcy niech tutaj odkrywają, co tu się dzieje. Tu są góry. Tutaj są znowu też kraby. Potępił mnie. No, niestety, zostaliśmy potępieni, ale nie będziemy reagować na jego zaczepki, ponieważ na razie chciałbym się dość szybko rozwinąć.
Każdy naród żyje z...
Po produkcji. Nie, to na razie nic nie będziemy tutaj zmieniać. Tutaj niech się robi rzemiosło. Jednostki bez rozkazów to oczywiście nasi zwiadowcy, którzy dalej tutaj sobie będą odkrywać. Możemy sobie trochę pochodzić za tymi barbarzyńskimi zwiadowcami. Jeszcze tylko 4 tury do osadników. Ci niestety zwiadowcy nam uciekli dość daleko, ale spróbujemy może ich zajść od tej strony. Tu są trufle, zasoby luksusowe, ale niestety chyba Madryt je przejmie. Niestety, ale wydaje mi się, że ten cud świata jest o wiele bardziej ważniejszy aniżeli te trufle.
Nie chodzi o to, że życie na lądzie
Tutaj nam dość sporo złota, ale jednak tu mamy kulturę, tu mamy jedzenie, poza tym cud świata. Odkryjmy pisma, a następnie astrologię. Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. I widać tych zwiadowców, oni są dalej tutaj, barbarzyńscy. I mamy Kair. Tak, tutaj nie można się osiedlić i tutaj chyba też, z tego co wiem, albo że tutaj, że są średnie. Ale tak, wy przyłączcie się do wojowników i tyle na razie. I wy sobie tam na razie przejdziecie, a nasza produkcja to będzie... A jak mamy teraz te kraby sobie na przykład wziąć? Nie wiem. To zbudujmy sobie budowniczych, którzy nam ulepszą tutaj parę pól. Sąsiednich. Chciałem stworzyć ten szlak eskortowy, żeby po prostu oni nam podążali za... O właśnie. Wy zróbcie, używając wojowników, dokładnie. Wy sobie tam przejdziecie powolutku. A możemy zaatakować tych zwiadowców i będziemy mieli niewielką wygraną, także zaatakujemy ich z tego iż powodu, że da nam to po prostu trochę expo. Zawsze coś przyda się w zwiadowcach. Wy możecie teraz się uzdrowić, a wy dalej podróżujcie tutaj. O, tutaj.
Dobrze, teraz minie parę tur.
Zdobyliśmy niedawno zaawansowaną wiedzę z zakresu planowania miast. Tworzenie w nich dzielnic może być o wiele bardziej zyskowne niż budowa prostych ulepszeń, takich jak farmy czy kopalnie.
Pisanie jest proste. Bez rzemiosła inspiracji.
Dokładnie. Doktryny jakieś my tutaj dostaliśmy. Budowniczy. Nic specjalnego, przynajmniej na razie. A teraz może zacznijmy odkrywać państwowa siła robocza. Dobrze, zwiadowcy nasi już się uleczyli, także polecimy dalej. Owce są tutaj, tutaj są góry, także niby dobrze defensywnie byłoby miasta, ale jeśli chodzi o zasoby, to tak średnio. Może obejdźmy tutaj, przejdźmy tymi zwiadowcami, wybieramy produkcję budowniczą, bo już się zrobili, to może kampus, który da nam trochę nauki i powstanie tutaj. A nasi budowniczowie to zrobimy tak. Jedną miedź, jeden kamień i zobaczymy. Sprawdzę sobie te drzewko technologii sobie sprawdzę. Łodzie rybackie. O właśnie. Tak, wy zbudujcie kopalnię. A nasi tutaj zwiadowcy już prawie dotarli. Dobrze, wy przypłyńcie tutaj i weźmiemy sobie perły i kraby, bo każdy budowniczy sobie może mieć 3 użycia ulepszenia, także tutaj sobie zrobimy. I nasi osadnicy, czy oni tutaj mogą się osiedlić? Czyli chyba nie. Tutaj nie mogą, ale za to mogą... Czy tutaj mogą? Tutaj mogą, ale wydaje mi się, że tutaj możliwe, że będzie troszkę lepsze. Oni tutaj założyli już Barcelonę, dość blisko też. Tutaj wydaje mi się, że będzie lepsze strategicznie miasto, ponieważ no wy oczywiście tutaj sobie dojdźcie do nich, bo tutaj jest... Nie, Periesława, także oni nam nic nie zrobią. I kraby przejmujemy. Znaczy przejmujemy, budujemy tam, żeby się one tam łapały w jakieś sidełka. A tutaj mamy ryż, który da nam dużo pożywienia, kamień, który da nam produkcję i w przyszłości też te
Nie wierzę w astrologię.
lasy.
Jak przystało na...
A więc najpierw wybudujmy miasto.
I wojowników ufortyfikujmy tutaj. Ono ma 20 obrony, to ma 13. No to ciekawe. Jaką by tutaj wziąć teraz naukę? Wydaje mi się, że będzie dobra hodowla zwierząt, która się będzie bardzo szybko budować. A tutaj zbudujmy spichlerz, żeby mieć więcej żywności, żeby szybciej się powiększało to miasto. Tutaj szybko sobie weźmiemy perełki. Zaraz będziemy mieli 25 wiary. I tutaj odkrywamy, że ta pustynia jest zasobna w srebro na przykład. Wasi ludzie osiedlają się zbyt blisko. Przemyślcie znalezienie sobie innych ziem. Zignorujemy, czy ani nie potępimy ich, ani nie powiemy, że okej, dobrze, dobrze.
मैं मोहनदास गांधी हूँ। मेरे लोग मुझे बापू कहते हैं, पर कृपया मुझे मित्र कहें।
Indie do nas zawitały, więc z nimi też się możemy wymienić informacjami o stolicy. Gdzie oni mają tam stolicę? Tutaj daleko bardzo. No ale dobrze. Nasi budowniczy to płynęli już do pereł i bez problemu odblokowali ten zasób. I widać także, że nasi ludzie zaczęli z niego korzystać, bo już mamy plus 2 do wiary naturę. Teraz musimy trochę tur poczekać. I nasz Kair ciągle się powiększa. To jest świetna informacja. Oni tam widać, że dążą do tych koni, dążą, dążą. A ja widzę, że że Presława może nam je zabrać, także szybko wykupię, żeby do tego nie doszło. A tutaj wykupię może to pole. I tyle na razie mnie stać. I wydaje mi się, że tutaj przydałoby się kupić budowniczych, na których mnie jeszcze nie stać, ale zaraz się to zmieni i możemy wybrać Panteon. Ojejku. No to troszkę mi zajmie czytanie, ale wydaje mi się, że przeczytam i ja do Was wrócę. Dobrze, ja już przeczytałem. Wydaje mi się, że jeśli chcemy iść w wiarę, to dobre będzie plus 2 do wiary dzięki kopalniom położonym na zasobach luksusowych i dodatkowych, czyli w naszym przypadku kamień, miedź i w tamtym mieście też coś będzie dodatkowego, także wydaje mi się, że to będzie dość dobre. I zakładamy ten panteon.
No i świetnie. I teraz mamy tutaj, a bo tutaj jeszcze nie ma kopalni, dlatego to nie działa, a tutaj też będziemy w stanie zrobić kopalnię oraz na jadeicie, który może się za niedługo rozwinie tutaj. Tutaj także będzie kamień, bydło. I tutaj widzimy, że powstał obóz niestety barbarzyńców, także udamy się tam naszymi wojownikami i spróbujemy zniszczyć. Mamy Jerozolimę, która ma jakieś chyba zadanie najwyraźniej. Zatrudni jednego wielkiego kupca. Okej. Idziemy dalej zwiedzać naszymi zwiadowcami.
Osobiście lubię świnie. Psy nas podziwiają, koty lekceważą. Świnie.
Dobrze. Wybierzemy sobie jeszcze badanie. Wydaje mi się, że koło, ponieważ mamy przyspieszone, to nam się przyda i będzie dość szybko. A ja w tym miejscu chciałbym zakończyć odcinek. Bardzo dziękuję Wam, że byliście ze mną i chciałbym Was zaprosić do następnych odcinków. Trzymajcie się i cześć.